Czołem Katowice! Przed chwilą mieliśmy takie wesołe przemówienia, jak będzie dobrze, kiedy wygra Sławomir Mentzen, ale powiedzmy sobie też o tym, co jest złe w dzisiejszej Polsce, co widzimy na polskich ulicach. Te wybory, które już za miesiąc, niecały, te wybory są prawdopodobnie najważniejszymi wyborami po 1989 roku. Z wielu powodów. Mówimy nie tylko o tym, o gospodarce, o rządach, o sprawiedliwym rządzie, o tym, żeby coś się w naszym kraju zmieniło. Żyjemy w momencie tak naprawdę, którego nigdy się nie spodziewaliśmy. Pewnie gdyby ktoś nam powiedział, że takie problemy będziemy mieli za kilka lat, kiedy ktoś by nam to powiedział te kilka lat temu, popukalibyśmy się w głowę, że w Polsce będzie problem z masową imigracją, że będziemy mieli taki problem na granicy polsko-białoruskiej. Mamy masową imigrację do Polski. Już dzisiaj mamy takie sytuacje, że w Warszawie w Boltach dochodzi do gwałtów. Tutaj w Katowicach pod Galerią Katowicką regularnie biją się pijane, naćpane ukraińskie byczki zamiast walczyć na froncie ukraińskiej wojny.
To jest prawda akurat.
Teraz chcą nam ściągać nielegalnych imigrantów i integrować ich za nasze pieniądze. Nie ma na to naszej zgody.
Nie ma.
Ruch Narodowy, Nowa Nadzieja i cała Konfederacja od samego początku i konsekwentnie sprzeciwiają się masowej imigracji. Nie tak jak teraz w czasie kampanii wyborczej każdy kandydat mówi o tym, że no ten masowa imigracja, imigranci nielegalni to złe. A później, kiedy przychodzą do władzy, nagle okazuje się, że ściągamy ich tutaj masowo. Nie tylko tych nielegalnych imigrantów, ich nawet zapraszają do Sejmu, chociaż później mówią, że to kłamstwo. Ale ściągamy też zupełnie legalnie setki tysięcy imigrantów z krajów muzułmańskich i miliony obcych z różnych krajów. Polska popełnia dzisiaj dokładnie te same błędy, co Europa Zachodnia kilkadziesiąt lat temu. Jeśli byliście na Zachodzie turystycznie czy w celach zarobkowych, widzieliście, co się tam dzieje. My nie chcemy gwałtów, gangów, gett imigranckich, takie jak są w Europie Zachodniej, w Brukseli, w Paryżu czy w Londynie. Chcemy bezpiecznej Polski, silnej Polski, bogatej Polski. I my, narodowcy, Ruch Narodowy, popieramy kandydaturę Sławomira Mentzena właśnie dlatego, że to ten kandydat gwarantuje nam bezpieczeństwo, siłę i bogactwo Polski. Jeśli się z tym zgadzacie, przekonajcie swoich bliskich, swoich znajomych, koleżanki, kolegów, żeby spędzili ten dzień wyborczy na pójściu do urny i oddaniu tam głosu właśnie na Sławomira Mentzena.
Na imprezy i zabawę w czas wyborów przyjdzie jeszcze czas. Te wybory są naprawdę ważne. Te wybory są na temat naszej przyszłości. Jest tutaj z nami bardzo dużo młodych ludzi. Te wybory są na temat naszej przyszłości. Czy my będziemy gospodarzami we własnym kraju, czy będziemy sługami narodu ukraińskiego i nielegalnych imigrantów. My chcemy państwa narodowego, państwa bezpiecznego, państwa porządku i prawa. Dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce.